Czas Wielkiego Postu jest takim czasem miłosierdzia w tych trzech filarach jałmużny, postu, modlitwy. I jakoś biorąc to wszystko pod uwagę, właśnie jest bardzo dużo inicjatyw ludzkich. Z jednej strony myślę niezwykłej mobilizacji naszego społeczeństwa w odpowiedzi na te apele pana premiera, ministra zdrowia, księży, naszego księdza arcybiskupa. Więc z jednej strony ogromna mobilizacja, żeby powstrzymać pandemię, powstrzymać kolejne zakażenia koronawirusem, a z drugiej strony ogromna ludzka pomoc, taka na co dzień. I tutaj jedna z rodzin naszej parafii, państwo Muchowie, podjęli taki apel dyrektora ze szpitala Najświętszej Marii Panny tutaj na Parkitce o pomoc, wszelaką pomoc. Przede wszystkim w sprzęcie medycznym, w różnych materiałach dezynfekujących, maseczkach, rękawiczkach. I spotkało się to z ogromną pomocą. Tutaj u nas była kaplica, jest wykorzystywana jako taki magazyn, tym bardziej, że szpital w zasięgu ręki. I tutaj ludzie te rzeczy przywożą, a potem my to dostarczamy do szpitala, tak żeby nie każdy indywidualnie, bo wiadomo, tych ograniczeń trzeba zachować jak najwięcej. Więc jest to konkretny czyn miłosierdzia. Modlimy się za chorych, modlimy się za tych, którzy chorymi się opiekują, więc jest to wsparcie duchowne. Modlimy się i wołamy do Bożego Miłosierdzia, tutaj zwłaszcza w naszej parafii Świętej Faustyny. No ale przekłada się to też właśnie na taką konkretną pomoc ludziom potrzebującym. Dary są ciągle zbierane. Oczywiście też gorąco zachęcam, kto może, w jakiej formie może taką pomoc udzielić. Te dary są tutaj przekazywane głównie w godzinach popołudniowych, od 16 do 17. My to tu magazynujemy, a potem przekazujemy do szpitala. Więc ktokolwiek mógłby okazać serce i pomoc bardzo konkretną, to gorąco zachęcamy, bo wiemy, że tych środków będzie ciągle potrzeba i oby jak najmniej, ale może być taka sytuacja, że będzie ich po prostu potrzeba bardzo dużo. Więc jeżeli możemy, to taki uczynek miłosierdzia, tym bardziej w tym czasie Wielkiego Postu, to już teraz za tę pomoc w imieniu chorych, personelu szpitala, dyrektora szpitala bardzo dziękujemy.